Interstate 70, już miałem powiedzieć 50. I co my tu mamy? Kolejny wyścig moim Porszakiem. Siema z wieczora, siema z rana. To jest już piąty odcinek, pierwszy wyścig. Tym razem w śniegu. Będzie cholernie trudno. I jak już widzę, mamy do nadrobienia stracone pozycje przez ten niemiły wypadeczek, ale nic nie szkodzi. Zaraz to naprawimy. Awansuję o 10 pozycji. Żaden problem. Mam nadzieję, że policja nie będzie nas goniła. Do ukończenia tego wyścigu mamy 10 km. Tutaj jest stacja benzynowa, więc jak najbardziej zajeżdżam, żeby zobaczyć, co my tam mamy ciekawego. I uwaga. Sprawdźmy. Aston Martin mnie nie interesuje, BMki też, najwyżej Lamborghini. 3,9, 317. Ten Nissan też nie, ten nie. GT2, GT3 RS, 3,9, 3, 309, Shelby. Mało tych furek. Lamborghini. Prawy kontrol, body kit, pakiet aero, pakiet wyścigowy, pakiet stylowy. Bierzemy aero. Kolor Seledyn. Wow, taki kamo trochę ten Seledyn. No i zapierdzielamy. Teraz wam pokażemy, jak to się robi. Trzymacie się siedzenia i fotela. Mam siedzenia i fotela, fotela lub siedzenia. Mam nadzieję, że tak, bo będzie ostro. Ostre zakręty. Może nie tak ostre jak w poprzednim odcinku, ale również będą. Są w śniegu, asfalt jest mokry, więc może być przerąbane. W każdym razie zbliżamy się do cywilizacji, zapewne jakiejś. Ten odcinek chyba będzie najdłuższym, nie jestem pewien, ale powinien być najdłuższym odcinkiem. Tym bardziej, że jest on właśnie na Międzystanowej. 7 km jeszcze do przejechania, ale sypie po oczach. I kolejna pozycja do przodu, jeszcze tylko 4. O, mógłbym rzec, że jedzie się jak po lodzie. <laughs> Dosłownie tak jest. Ale też nie jest zbyt bezpiecznie. Kierownicę trzymam dosyć mocno, lecz nie do końca pewnie, bo jak widzicie, bardzo łatwo jest wypaść za trasę. No nie ma co się oszukiwać, ślisko jest jak cholera, pługi nie chcą jeździć. Wow, i mamy slalom pomiędzy autobusami, pomiędzy górami. Na międzystanowej 70, po której ciśnie się prędkością maksymalną w najgorszych warunkach, jakie tylko można spotkać na trasie szybkiego ruchu. Którędy, którędy, którędy? Fuck! Dobrze. Świetnie, co my tu mamy? Subaru i Skyline do wyprzedzenia. Wow!
Subaru wyprzedzone, został jeszcze Skyline. I uwaga, 4 km do końca. Jak mnie zepchnął, co za drań. Zaraz się odwdzięczę, kolego, pięknym za na dobry. Ach, też go chciałem zepchnąć, ale się nie udało, no nic. 3,3 km do końca i ja już jestem na prowadzeniu, więc mam dosyć pewną pozycję, ale żeby ukończyć wyścig nie mogę zaliczyć za bardzo żadnej kraksy i muszę pilnować się na zakrętach, by nie wypaść z trasy. O, właśnie w ten sposób. Na szczęście opanowałem ten poślizg. Uwaga, checkpoint. I co my tu mamy? 2 km do końca. Wow, nic nie widać. Cholera, jaka kręta trasa. Jedziemy. Nie ma co się opierdzielać. Oj, tu może być słabo, może być, ale nie, dobrze jest. Ciśniemy dalej. Niezła trasa, naprawdę można rozwinąć grubą prędkość na tym odcinku. Co oczywiście może być zgubne w przypadku ostrego zakrętu, ale mamy już checkpoint. Wow. Aż mi się spoiler otworzył. O ile się nie otwiera, o ile nie jest standardowo. Nieważne, 99. pozycja jest zajebiście. Pędzimy dalej. Piąty odcinek, drugi wyścig, Glenwood Springs. Zapierdzielamy dalej. Kolejny wyścig, w którym mamy awansować o 10 pozycji na zajebiście... O, zajebiście całkiem prostej trasie szybkiego ruchu. Rozwijamy bardzo szybkie, bardzo duże prędkości, ale tym razem do wyścigu została dodana policja, więc będzie trochę trudniej. Tym razem już śnieg nie pada, jest trochę lepsza widoczność. Jak widzicie, mamy też dosyć, nie wiem co powiedzieć. Może nie tyle dosyć, co mamy kilka opcji do wyboru, żeby pojechać sobie górą lub dołem, to takie pseudoskróty. Ciekawe, czy należało mi się. Jestem w 100% pewien, że mi się należało. Do wyboru mamy różne odcinki, tak jak widzicie, jedni pojechali górą, ja pojechałem dołem. Teoretycznie to był skrót, ale czy ten skrót nie był pod prąd czasem? Chyba nie. Wow, ale rzuca, powiem wam, że rzuca niesamowicie. 5 pozycji już awansowałem, jeszcze tylko 5. Policja teraz wtrąci swoje 3 grosze, ale ja dam nitro. Dobra, szósta pozycja, siódma. Wow, jest dobrze, jeszcze 10 kilometrów. To wcale nie tak mało, ale przy tej prędkości wyścig może skończyć się... Wow! Wyścig może skończyć się lada moment, dlatego że setki metrów skaczą jak sekundy.
Zwłaszcza przy pełnej prędkości. Uwaga, ostry zakręt! Jeden samochód wyprzedzony, drugi niestety nie, ale już pędzę. 7,3 km do końca. Trochę jest ciężko, nie powiem, ale przynajmniej się przejaśniło. To mi się podoba. Wow, ale zajebiste widoki. Cholera, policja znowu próbuje mnie dogonić. Marnuję całe nitro, jakie mam dostępne. Zwężenie drogi. I ciśniemy dalej. Cholernie ostry zakręt. Ach, policja się ze mną zderzyła. Dobrze, zakręt pokonany, jeszcze przede mną dwóch. 5,6 km, 5,5 km do pokonania. Muszę ich dogonić jak najszybciej, jeżeli chcę wygrać. Ale już coś widzę, że ich doganiam, ale jest blokada na drodze. Łow, na szczęście niegroźna. Dobra, czyżby kolejna za mostem? Malutka. Fuck, jak mi drogę zajechał. Co za drań. No to replay. Ladies and gentlemen. Spróbujemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że tym razem mi się uda, bo tamten tak dziwnie drogę zajeżdża, że nie wiadomo, którędy jechać. Z prawej nie zdążę. Fuck, fuck. Z prawej nie zdążę, może z lewej spróbuję. Ach, co za dziad. Muszę go łyknąć jednak z prawej strony. Bardzo, bardzo ostrożnie. Dlatego, że zatrzymuję się w pewnym momencie i zostawia mi trochę wolnego miejsca do przejechania, więc może mi się uda. No to jeszcze raz, rozpędzamy się jak najszybciej, żeby już wyminięci zawodnicy mnie nie dogonili. Ło, ale mnie zarzuciło, god damn it. Uwaga, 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 udało się, świetnie. Pędzimy dalej, jeszcze 4,5 km, dwóch przeciwników do pokonania. Wyścig trwa już, wow, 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 parę minut. Cholera, kolejny ostry zakręt. To co? Hamowanko. Wszystko jak najbardziej kontrolowane. Dobra, ile jeszcze? 3,5 kilometra. Piczu, pedał gazu do dechy. Jedź pan stąd, Subaru znowu. Co mi tam jeszcze zostało na horyzoncie? Nie wiem, ale zaraz koniec odcinka będzie. Zaraz będzie koniec. Muszę go dogonić, cokolwiek to jedzie. Fuck, na czołowy zapieprzają. Wow, BMW. Tak sądziłem. Cholera, odsłoń mi. Hamuj. Dobrze jest. Myślałem, że się rozbije. Dobra, i ogień. Dosyć go wyprzedziłem, ale zaraz kolejny ostry zakręt. Cały czas jadę pod górę. Nie jest bezpiecznie. Wręcz przeciwnie, jest przegwizdane.
Ogień, ogień maleńki. Nie ma, że boli. Toż to Lamborghini i czyżby, jeszcze 1 kilometr, lekko ponad 1 kilometr, 1200 metrów dokładnie. Checkpoint pokonany. Jeden z ostatnich zakrętów wyścigu. Przynajmniej na tym odcinku. I uwaga, zaraz powinno być, widać, być. Tak jest, są flary! Wyścig zaliczony. Nie powiem, żeby był śpiewająco zaliczony, ale jest. Pozycja 89. Pędzimy dalej. Cesar Di Leon to będzie boss, którego będę musiał pokonać. Jedzie on muscle carami wraz ze swoimi braćmi, którzy też biorą udział w wyścigu. Wszystko po to, żeby oczywiście wygrać hajs. A z tego, co mi wiadomo, co wyczytałem, potrzebne im do tego, aby naprawić swoją przeszłość, która nie za bardzo im się udała. W każdym razie wyścig ma niecałych 10 km, polegać ma na wyprzedzeniu trzech oponentów i przejęciu oczywiście kluczyków do ich muscle carów, a w szczególności do jednego, tego, który jest teraz na pierwszej pozycji. Muszę go dogonić, nie będzie łatwo. Zajebiście kręta droga póki co, oblodzona strasznie, więc drifty wychodzą wybornie. Mokro jest, ślisko jest, niebezpiecznie jest w cholerę. Ale widzicie, drifty po prostu śpiewające. Dobra, tamten nas wyminął niesamowicie do ukończenia wyścigu jeszcze niecałych 7 kilometrów. Oj, doganiają mnie. Cholera, spieprzyłem akcję, ale już go lekko doganiam. Już jest przede mną na 86. pozycji. Wow, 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 dobrze, świetnie. Cholernie ostre są te zakręty. Ale nitro mi pomaga się wyprostować. Muszę jednak pamiętać, aby nie wpaść w te bandy żółte, dlatego że jak w nie wpadnę, to wypadnę za trasę. Wow! What the fuck was that? What the fuck was that? Kraksa. God damn you. Dobra, jestem w tym samym miejscu praktycznie, w którym się rozbiłem. Bardzo dobrze to wróży, jednak niestety na drugiej pozycji. Muszę to nadrobić. Muszę to nadrobić. Nie wiem, jak tego dokonam, ale muszę to nadrobić. Czym oni się różnią? Felgami tylko. <laughs> Zaraz te felgi będą moje. Zaczyna się chyba prostszy odcinek trasy, więc tutaj będę mógł popisać się moim Lamborghini. Dlatego, że on jest troszeczkę lepszy. O, ach, to tutaj leciał ten helikopter do wypadku. Jakiś tir się wywrócił. No i już doganiam, już doganiam. Jak widzicie, moja fura jest szybsza. Jego jest lepsza na zakrętach, ale moja jest szybsza na prostych odcinkach. Wow! Walczysz, walczysz. Więc ja zacznę walczyć. Skoro nie dasz się wyminąć normalnie, to ja się z tobą policzę. Ja się z tobą, zasrańcu, policzę. Już ja się z tobą policzę.
Chodź tu, chodź tu, gnido. No chodź tu. Chodź tu. Palancie, gnij. Dobra, wyprzedzony. Już mam go z głowy praktycznie, wyścig pokonany, dlatego że zostało jeszcze 2,2 km do końca wyścigu. Czyli praktycznie końcóweczka, przy tej prędkości to jest końcóweczka. Jeden z ostatnich zakrętów, oczywiście na pierwszej pozycji, jak żeby inaczej. Tutaj kolejny i coś mi się wydaje, stacja benzynowa. O nie, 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 nie zajeżdżam, to już jest koniec wyścigu. Przegrałbym, jakbym zajechał. Tak jest, są już flary, wyścig ukończony, zaliczony. Rum, rum, rum. Pozycja 86. Jedziemy dalej. Aspen! Pamiętacie głupiego głupszego? Oni również jechali do Aspen. Tak jest, teraz my dojedziemy, ale nie żadnym tam jakimś szalonym ogórkiem, a Lamborghini Gallardo seledynowym z pakietem aerodynamicznym. Wyścig polega na dojechaniu do 6 punktów kontrolnych w określonym czasie, na odległości, na dystansie 10 km, 13, 12, 11 sekund. Ale ja już widzę pierwszy punkt kontrolny, które również nie będą łatwe do osiągnięcia, dlatego że nadal jesteśmy w górach, nadal droga jest oblodzona zajebiście, ale widzę już kolejny punkt kontrolny wysoko w górze. Mimo wszystko Gallardo spisuje się dobrze, trzeba trochę zwolnić na zakrętach, ale ogólnie odcinki są w miarę długie. Wow. Dzida, 15 sekund, jeszcze tylko 13 sekund, ale już drugi checkpoint zaliczony. Co się dzieje? Coś się wali nam na głowę, śnieg się zsypuje z gór. Trzeba będzie na to uważać. Wow, zagapiłem się. Fuck, goddammit. Aha, trzeba to nadrobić. Nadrabiamy, nadrabiamy. Nienawidzę takiego podjeżdżania pod górki, uwierzcie mi, ale coś mi się wydaje, że będę jechał po Aspen, więc trzeba pojechać do przodu, no. Innego wyjścia nie ma. Innej drogi również. Jest trzeci punkt kontrolny, zostało jeszcze 5,2 km, 5 km do końca wyścigu. Czas mam zajebisty, wow. Ale bandy są prześwitujące. No i gdyby to było w świecie realnym, to już by mnie nie było. Lecimy, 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 naprawimy swój błąd, skupmy się na trasie. Skupmy się na trasie, bo jak na razie skupiłem się tylko na widokach. Mam świetny czas, z tego co mnie informuje komputer.
O, ale ostry zakręt. O, nie wypadłem, zajebiście. Jakiś jaszcząb nad nami. Pewnie poluje na mnie. Wow, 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 wow. 21 sekund. Kolejny checkpoint. To spieprzaj mi z drogi. 3,5, lekko ponad 3,5 km do końca, ale nic nie szkodzi. Widoczność zajebista jeszcze, żeby tylko ta trasa była w miarę odśnieżona, posypana tym cholernym piachem i z lekka posolona. Cóż za prosta, długa, piękna prosta, ale uwaga, zajebisty zakręt. Skąd ten autobus tutaj? Człowieku, jedź do domu. Jest kolejny checkpoint, to już piąty, więc jeszcze tylko jeden checkpoint i 2 km przed nami. Wow, jest zakręt, świetnie. Tutaj troszkę mocniejszy będzie, ale odrobinę. 1,3 km, 1,2, autokar i turyści, 900 metrów, więc to już jest praktycznie końcówka. Ostatni zakręt tuż przed metą i wyścig zapewne zaliczony śpiewająco. Gallardo spisuje się zajebiście. Mówiłem wam już, że kocham te auto, to auto, ten samochód. Nie? No to mówię. Colorado. Tak to ja udaję wiatr. Cisza, spokój. Zamknięta droga? What the fuck? Dlaczego? Something's not wrong. Not right. Blasting, keep out. A, więc to tak. Wow! <laughs> Tak to się robi. Śnieg się niestety się zawala, znaczy są lawiny. Ścigaj się po zboczach góry. Wow! To będzie naprawdę niebezpieczne, bo będzie się pewnie śnieg... Wow, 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 jak rzuca! Zajebiście mnie zarzuciło. 12 kilometrów przed nami i mam nadzieję, że nie będzie zbyt wiele lawin, ale ten przeciwnik, który jest przede mną, chyba jest bosikiem, dlatego że tylko jego muszę wyprzedzić. Wow, takiego lodu jeszcze nie było. What the fuck? Co to było? Co to było? Co to było, ludzie? Ale rzuca. God damn it. Co to wystrzeliło? Niech mi ktoś... Wow, znowu, znowu.
Co to ma? A, ja wiem już, ja już wszystko wiem. Droga została zamknięta dlatego, że zbocza gór są oczyszczane ze śniegu i jest to zabieg celowy mający na celu uchronienie przejezdnych przed lawinami, niekontrolowanymi lawinami, ale zakręt ostry. A więc to tak. Już wszystko wiem, już ogarniam. Wow! Wow! Nie wiem, co się dzieje. Drzewa pozawalane, tak jest. Potem te drogi będą czyszczone. Oczywiście wszystko w kwestii bezpieczeństwa robione jest, aby się ludziom nic nie stało, ale jeżeli w grę wchodzi 25 baniek, no to nawet takie lawiny nie są straszne. Człowiek wtedy przestaje myśleć głową, zaczyna myśleć pedałem gazu <laughs> i skrzynią biegu. Okej, jak na razie jest dobrze, ale tamten chyba próbuje mnie wyprzedzić, cholera ciężko. Nie powiem, nie jest łatwo. O, skały leżały na drodze. Tutaj kolejne. Mogę się rozbić. O, udało się. Ostry zakręt. O, światło przygasa. Ładnie, zajebiste efekty. Tylko żeby mi się nic nie stało. Jeszcze 5 km, więc ponad połowa drogi przejechana. Światło przygasło. Ja jestem w jakiejś jaskini. Co tu się dzieje? Czy będą jeszcze oczyszczać jakieś zbocza? Nie wiem. Wiem, że jestem pierwszy. Prawie 4 km do przejechania. I no, czujecie to? To coraz bardziej zaczyna pachnąć jak 25 baniek, które są już w zasięgu mojej ręki. <laughs> Nitro! Pędzimy. Wow, wow, wow. Dobra, ogarnięte. Wow, skały. Fuck, fuck, udało się. Znowu będą coś wyburzać. Wyburzać, detonować. Coraz gorzej, coraz mocniejsze lawiny przed nami. Szybciej, Piczu, szybciej, bo już się sypie. Cholera, żeby mi tylko nie spadło przed koła. O, właśnie o tym mówię. Moje Lamborghini. Jeszcze raz. Flashbang do tyłu i ogień. Dalej lecimy. Teraz muszę... O, ale mnie zarzuciło, fuck! No nie, no nie, 3 kilometry do końca. Chyba muszę spaść. Fuck. Fuck, nie, ale do dupy. Dogonię go, dogonię go, ja jestem pitch black i nie sprzedam się tak łatwo. Spadnij mu na samochód, spadnij mu na samochód, 2 kilometry do końca. Nie no, znowu w to samo, kurka jak się drę.
Dobra. Last chance. Mam nadzieję, że będę w trochę lepszej pozycji niż ostatnio. Tak, jestem pierwszy, ale to wcale nie wróży nic dobrego. Okej. Kolejne podejście. Trzeba ominąć te cholerne skały. Fuck. Fuck. Jak rzuca. Dobra, skup się, Piczu. Tutaj spadnie pierwsza skała. Jest. Jest. Uwaga, tu druga. Udało się, udało się, ale jadę dalej, jadę, jadę. Zajebiście, 1,5 kilometra do końca. Ja nie jestem jeszcze bezpieczny. Wow. Wow, what the fuck is going on? Jest, widzę metę. Wow, 600, 500, 400, 300, 200 metrów. Co się dzieje? Lawina. Ale beka. Wow. Pozycja 85.